Trzema! Ładuj! Salwą! Pal!
W przeddzień rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego cała społeczność gminy Obrazów uczciła bohaterskich żołnierzy Armii Krajowej, jak i tych, którzy przed siedemdziesięcioma ośmioma laty rozpoczęli akcję Burza. Uroczystości związane z siedemdziesiątą ósmą rocznicą akcji Burza, jak również upamiętniające bohaterów bitwy pod Pielaszowem, odbyły się w Obrazowie po raz pierwszy i jak przypomina wójt Krzysztof Tworek, wydarzenie było elementem wojewódzkich obchodów.
Jest potrzeba, poza tym trzeba krzewić kulturę, pamięć o, o żołnierzach, którzy polegli, tym bardziej, że mamy bardzo bogatą historię w tym temacie, jak było już powiedziane. Także liczę, że będziemy kontynuować rok, co rok rocznie. Był plan, żeby dzisiaj był jeszcze piknik wojskowy. No niestety z przyczyn em, aury pogodowej, która e, na szczęście wytrzymała, będzie przełożony w innym terminie.
Współorganizatorem patriotycznych obchodów była także Gminna Biblioteka Publiczna w Obrazowie. Adam Wójcik, dyrektor biblioteki, przyznał, że jednym z celów działalności tej instytucji jest odkrywanie oraz krzewienie wiedzy i pamięci związanej z lokalną historią.
dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nastąpiło rozbicie posterunku policji granatowej, ale to jest mocno, można powiedzieć, naciągane, ponieważ z informacji pozyskanych od żyjących jeszcze mieszkańców Obrazowa dowiedziałem się w ostatnim czasie, że nie nastąpiło rozbicie tego posterunku, a można powiedzieć, że ojciec był policjantem, a syn działał w A K i obydwaj w porozumieniu ze sobą uwolnili więźniów zatrzymanych w czasie łapanki i przygotowywanych do wywózki. I taką anegdotę jeszcze powiem, że jeden, jedna z pań była tak słusznych rozmiarów, że nie mieściła się w okno, którym uwalniali pozostałych więźniów, więc została wypuszczona drzwiami wejściowymi.
Podobny cel związany z przekazywaniem wiedzy o lokalnych bohaterach oraz historycznych wydarzeniach z regionu ma również Szkoła Podstawowa w Głazowie, której uczniowie również wzięli udział w niedzielnych uroczystościach.
Staramy się kultywować tutaj pewną edukację patriotyczną, edukację do wartości i elementem tej edukacji jest, obcho- jest obchodzenie właśnie różnego rodzaju świąt, rocznic patriotycznych, rocznic, które związane są przede wszystkim z historią bliską, czyli z historią naszego regionu, gminy Obrazów czy poszczególnych miejscowości. Tutaj w czasie uroczystości wspomniane były wydarzenia z akcji Burza w obwodzie Sandomierz. Wielu bohaterów, może trochę zapomnianych, również z gminy Obrazów będziemy chcieli przywracać pamięci lokalnej społeczności. Zresztą nie dotyczy to tylko żołnierzy Armii Krajowej, ale i legionistów Józefa Piłsudskiego. Przecież na tym cmentarzu ci legioniści leżą i będziemy chcieli o nich też naszym uczniom przypominać. I tak jak mówił tutaj dowódca grupy rekonstrukcji, rekonstrukcji historycznej, będziemy chcieli, żeby ci uczniowie przejęli po nas tą pamięć o, o tej historii bliskiej, o tych bohaterach naszych.
Niedzielne obchody rozpoczęła msza święta w kościele w Obrazowie. Następnie przemaszerowano na cmentarz, gdzie delegacje złożyły kwiaty i zapaliły znicze przy pomniku Armii Krajowej. Uroczystości zakończyła salwa honorowa w wykonaniu grupy rekonstrukcyjnej. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.